Siemanko. Zaczynamy przekładki zawieszenia z jednej serii do drugiej i na odwrót. Tutaj, jak widzicie, już siedzi zwrotnica bez ABS-u, ta, która była do tej pory w GII, już z zaciskiem 240, z tymi nowymi tarczami, które były przeznaczone do GII. Wszystko już spięte, gotowe koło do założenia, jeszcze muszę tylko odpowietrzyć. Udało mi się po wielu trudach jakoś ten odpowietrznik ruszyć, bez jego ukręcenia. Odpowietrzyć tą stronę. Sam tego niestety nie zrobię. Odpowietrzyć tę stronę i można zakładać koło. Koło będzie śnieżynka 14 z tymi 8 mm zimówkami, na których przyjechała Gija. Gija nie planuje w tym roku chyba na zimę wyjechać, tak szczerze powiedziawszy. Oczywiście wszystko tutaj to złożyłem, zajęło mi to 2 godziny. Dlaczego 2 godziny? Zanim to rozmontowałem, zmontowałem i nagle patrzę, że laga od amortyzatora jest luźno. Dlaczego? To jest zwrotnica od wersji bez ABS-u. To jest zwrotnica, która tutaj była. I jak widzicie, ktoś tutaj zdiaksował, żeby to bardziej się ściskało. Jest to jakieś rozwiązanie i ja musiałem podobnie zrobić z tymi zwrotnicami. Że musiałem ją z powrotem ściągnąć i zdiaksować, żeby można ją było mocniej ścisnąć. Tutaj zamontowane są jakieś po prostu amortyzatory, które mają trochę mniejszą średnicę. Nie wiem, od czego to jest. Czy to jest od Scorpio, to by było chyba to samo. Maile, nie wiem. W każdym bądź razie ktoś tutaj to też jakoś dziwnie młotkował. W każdym razie teraz to już jest ściśle. Natomiast ta laga od Focusa, gwint ma większą i teraz jak ktoś, no będzie po prostu mocniej można to ścisnąć, bo tam jest więcej, że tak powiem, miejsca i tutaj będzie delikatny luz. Nie no, będzie to pasować. Będzie to pasować. Dobra. Druga strona i potem może zacznę rozkręcać dzisiaj jeszcze tył. W GII na razie nie będę tego robił, bo chcę znowu tutaj te całe piasty, zaciski wyczyścić, jakoś to odświeżyć, odmalować. Nie chce mi ta tarcza zejść, nie wiem czemu, ale będę musiał ją jakoś omłotkować z tej strony chyba, żeby po prostu zlazła. Dobra. Robimy drugą stronę.
Ok. Jak widzicie, druga strona też już zrobiona, zamieniona. Tutaj też idzie śnieżynka. Muszę niestety koło założyć bez odpowietrzenia tego układu, bo potrzebuję żabę. Co prawda już nie dzisiaj, ale jutro. Widzicie, wąsko mam tutaj. Muszę sobie latarką pomagać, bo jest już taka późniejsza godzina i robi się ciemno, a mam tutaj tylko takie dwie świetlówki, które mi doświetlają, w sensie tylko środek. Muszę tutaj, nie dzisiaj już, ale zrzucić cały tył i do tego potrzebuję żaby, bo niestety jestem w posiadaniu tylko 4 kobyłek, a one są wykorzystywane w gii. Zamiana tyłu będzie najprostsza, jaka się da, czyli zostają amortyzatory sprężyny, cała reszta jest odkręcona od budy i w dół i zamieniona. Czyli wymieniam całą belkę z wahaczami, z tymi półosiami, z mostem i tak dalej, tak? I to zamieniam. Tutaj czekają rzeczy, jeszcze tam jest druga tarcza i piasta ze zwrotnicą. Czeka to wszystko, żeby to odświeżyć. To sobie już na stół położę, wyczyszczę i jakoś tam odmaluję, odświeżę. No nie po to walczyłem tutaj 2 tygodnie pod spodem, żeby teraz tutaj takie rdzewiuchy założyć. Tarcze po pewnym użyciu czujnika kinetycznego zeszły w końcu. Dobra, to tyle na dzisiaj na ten krótki filmik. Ja Was pozdrawiam jak zawsze. Cześć!